Cześć, nazywam się Jacek Hajnos, jestem dominikaninem. Aktualnie mieszkam w Krakowie, ale pochodzę z Nowego Targu. Przed zakonem studiowałem na Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, no a później wylądowałem, gdzie jestem teraz. Zostałem zaproszony do projektu. Zaintrygował mnie ten projekt, dlatego że nigdy nie podejmowałem tego tematu i podjąłem się, zaryzykowałem, żeby go zrobić. Okazało się, że to było dobre ryzyko, bo, bo przygoda z malowaniem Chrystusa na tym dużym płótnie była dla mnie taką też drogą poznawania samej Faustyny, przesłania Jezusa, które dał świętej Faustynie właśnie i, i myślę też modlitwy, spotkania z samym Bogiem. Chyba to nie miało takiego znaczenia, tak mi się wydaje, dlatego że mm, każdy z artystów, który miał podjąć tę pracę, musiał na dwóch poziomach dokonać pracy, na poziomie teoretycznym, takim teologicznym i na poziomie formalnym, tak jak każdy twórca. Jak dobrać odpowiednie środki, aby ta treść była jakoś uwypuklona, żeby forma była w stanie unieść treść religijną, żeby to nie był kicz, tandeta, słabizna. W związku z czym to była cały czas walka, żeby dość, można powiedzieć, oklepany temat, czy taki znany w ikonografii współczesnej, religijnej, potraktować bardzo poważnie i żeby na poziomie formy móc go unieść. I myślę, że no, tak bym powiedział, że ja do końca walczyłem o to, aby, <laughs> aby zachować czujność. Jakieś łatwe y, triki formalne, żeby się, powiedzmy, ludziom przypodobać. Natomiast chciałem, żeby on po prostu był wysokiej jakości, a z drugiej strony, żeby można było w kontakcie z nim modlić się, trwać, jakoś się nim inspirować. Jestem zadowolony, dlatego że już jak w trakcie go malowałem, to dla mnie takim wyznacznikiem była opinia moich braci, którzy przychodzili, bo malowałem za klauzurą, inni, inne osoby go nie widziały. I ci bracia czasami przychodzili w trakcie, kiedy nie malowałem, żeby przychodzili na różaniec albo na koronkę.
Przychodzili się modlić przed tym obrazem, jakoś im pomagał w tej modlitwie, a z drugiej strony też wysyłałem zdjęcia i sam jakoś też dokonywałem korekty, krytyki na każdym etapie, więc myślę, że no jak na ten, powiedzmy, pierwszy swój obraz w tej tematyce Jezus Miłosierny, inspirowany wizjami Faustyny, myślę, że jest okej.